Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam takie moje tajemne inwestycje z drugiego konta. No będę je po-, będę to po prostu przerzucał na główne, więc e, pokażę wam co, gdzie i jak mam i też dlaczego to robię. E, szybko jeszcze SkinsMonkey, tutaj już skiny dla was zgarniam na konkursy, też szukam sobie fajnie wycenionych, bo właśnie strona jest fajna, na tych niskich półkach cenowych naprawdę można znaleźć no bardzo fajnie wycenione skinki. Przykład Acheron jeden siedemdziesiąt trzy na SkinsMonkey, dwa siedemdziesiąt trzy na Steamie, mamy złotówkę i jest dużo takich opcji, okazji, e, więc polecam sobie po prostu wbić. Masz kod RAFIKOS do pięciu dolków przy pierwszej wymianie bonusiku i tak samo kod RAFIKOS plus trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty, można sobie fajnie też na saldo, saldo na Steamie po prostu robić. Zaczniemy od tego, dlaczego przerzucam. Ogólnie tam mam inny numer telefonu, teraz ogarnąłem sobie taki swój drugi, więc po prostu będę, tak czy siak będę chciał mieć przynajmniej na dwóch kontach rozdzielone te inwestycje, yy, bo wiadomo, dla bezpieczeństwa, natomiast tak czy siak to konto nie masz takiego dostępu do niego, jakbym chciał, więc po prostu sobie to przerzucę. E, też mam jeszcze jedno konto, właściwie to mam trzy, ze skrzynkami, e, tylko ty-, tych skrzynek aż tam dużo tak nie ma, więc wszystko, i tamto konto też tak średnio. E, więc po prostu pewnie przerzucę sobie wszystko na główne, a potem jakoś rozdzielę na dwa konta, żeby to bezpieczeństwo trochę było bardziej. No i tak, mamy tu skrzynki załamania, tego nawet nie pamiętałem, szczerze myślałem, że mam tu, nie wiem, jakieś shattered weby i, i kapsuły, a jest trochę inaczej. Mamy załamania, mamy jakieś papiery, po ile one w sumie kosztują? Aj, nie zobaczymy sobie. osiem groszy, <laughs> niesamowite. Nawet skrzynie pryzmatu jakieś pojedyncze pięć, no zawsze, zawsze coś, patrząc na te aktualne ceny, to też to było tak tanio kupowane, nie? E, to dangerki, to też się bardzo ucieszyłem. Tu imperialki, to w ogóle z openingu robiliśmy i ja o tym sobie zapomniałem. To jest wszystko z jakiegoś openingu. Tymczasem dangerki, no i troszkę ich tu jest. Szczerze myślałem, że będzie, n-, nie wiedziałem, że w ogóle są, a trochę się ich tu faktycznie znajduje, więc to, to mnie cieszy, patrząc na ich wzrosty. Też nawet snakebaity w dość dużych, no czy takich dużych, no troszkę, nie? Yy, to też taka, fo-, uśmiechnąłem się. No i co? Shutter, yy, Shattered Weby, ich jest dziesięć, jeśli się nie mylę, łącznie. Mamy też kapsułki, mamy Antwerp, mamy Sztokholm, no kandydat, to co, to co tam, yy, wierzyłem, no i w jakimś stopniu dalej wierzę, jakoś tak długoterminowo przy odpowiednim ułożeniu się gwiazd. No nie skupuję, no ale, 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 ale co, one były wcześniej skupowane, więc są po prostu, nie? No i trochę tego jest, co? Trochę tego jest, tego kandydata. O, dangery kolejne! No dobra, od razu się uśmiechnęło. Uśmiechnęła buzia. Dalej mamy papiery. A i to tyle. Kurczę, więc dzisiaj taki odcinek raczej krótki. E, na tym koncie nie było aż tak wiele. Bardziej właśnie tutaj tych kandydatów troszkę, majorowo. No ale fajnie, że tych skrzynek mimo wszystko troszkę jest, tych dangerów, tak w większych ilościach niż myślałem. No bo no, to jest bardzo solidny teraz profit na nich. Oczywiście, no co, pójdą do kontenerów, będą siedzieć i no i zobaczymy, czy, czy jak to jeszcze będzie rosło, czy no i kiedy jakaś korekta, e, większa wleci. Dobra, dzisiaj tyle. E, może nagram taki odcinek o wszystkich moich inwestycjach, jak już przerzucę wszystko, co mam na to jedno konto, to może wtedy faktycznie coś, coś ponagrywam. Dzięki za dziś, cześć, pa, pa, do następnego.